Tutaj i wam pokazuję moje karty y, y, z Champions League. Wszystkie moje ulepszone i zaczynamy. Fernando Torres Master, y, Iker Casillas Top Master, Shaheen Rising Star, Denny Star Player. Poczekajcie, ja sobie wyznaczę, ile wam pokażę, a w następnym odcinku będzie reszta. Me John McKern Rising Star, Fans Favorito Richard, um, Robert Lewandowski Limited Edition, Meriles y, Star Player, Joe Hart y, Goalstopper, Fans Favorite Show i tutaj nieulepszony Tomasz Rosicki z Arsenalu. Chciałem wam tylko pokazać. Rybka, Aleksander Rybka, Goalstopper i Luko Girny Star Player. O. Belek Star Player. Xabi Alonso Fans Favorite. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku.